I cyk. No i co? W końcu doszedłem do albergue. No to jest takie pierwsze albergue, takie niby napisane jest hostel, ale tu jest taki albergowaty klimat, który ja pamiętam z zeszłego roku z Camino Frances. No, potem zrobię obejściówkę, jak to wygląda, ale widzicie, jak w polskich schroniskach w górach. Taki klimacik jest. Idę się kąpać, ogarnąć się, poładować sobie parę rzeczy. Mam dużo czasu, jest dopiero po czwartej. Idealnie i tanio. Pokażę Wam może co, jak to wygląda ogólnie w tych albergach. No bo to jest taki idealny przykład, żeby to pokazać. Ciekawe, co będzie dalej, bo wiem, jak jest w Hiszpanii, a ciekawe, jak będzie tutaj. To jest moje tutaj siedlisko. Tak, tutaj sobie dałem, na dole moje graty wszystkie. No i normalnie, wiecie, łóżka piętrowe. Idziemy zobaczyć dalej, co tutaj się dzieje. Tutaj jest łazieneczka, w której byłem. O! Naprawdę super, czyściutko, elegancko. Jak to mówią, prima sort. Kuchnia dla wszystkich. Jest nawet pralka, jest suszarka i lodóweczka, wszystko jest. A tutaj jeszcze jest wejście, tak. To trzeba też pokazać. To wygląda tak. Tu jest książka z wpisami. O, moje ostatnie. I tak tutaj to leci. Tu jest piecząteczka. Janek. Tutaj w ogóle po polsku są w ogóle. <laughs> A najlepiej było to, mówię, co jest, coś jest nie tak? Mówię, patrzę, gość niedzielny. <laughs> Nieźle, nieźle. O, co to tutaj się dzieje? O, tego nie widziałem. To jest cała droga tutaj. Tutaj wystartowałem w Lizbonie, tak? I się normalnie idzie, to wszystko Azambuja, BBB. Ale z Santarem normalna droga prowadzi tutaj.
I niektórzy ludzie najpierw idą tak do Tomaru, jeszcze do Fatimy i dopiero. A tak, kurczę, bo nie było widać. Idą tutaj do Tomaru i do Fatimy. A ja szedłem od razu do Fatimy i do Ancião. A to jest właśnie Rabacal. Tutaj jestem. Wczoraj byłem tutaj. No i teraz to idealnie widać drogę dalej, co się będzie działo. Opa, wstanę sobie. Czyli jestem tutaj, tak? I będę cisnął tutaj, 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 tutaj do Porto. Stąd do Porto jest około 200, tak myślę. Do Porto. Myślę, że będzie z 200. No a później będę w ogóle decydował od Porto, bo jak tam się do góry popatrzy, to widać, że szlak się rozchodzi, że można iść tym centralnym, a można też iść tą, to się nazywa Costa, czyli wybrzeżem. I od Porto w sumie zadecyduję, co dalej, bo nie wiem jeszcze. Zobaczymy. Mam 200 km, <laughs> żeby wymyśleć. A może ludzi też popytam, bo to wiecie, różnie ludzie, może bywa tak, że ludzie nie pierwszy raz idą, może akurat kogoś spotkam i będę wiedział, o co chodzi. Chociaż powiem szczerze, że ja delikatnie rzecz mówiąc przypalałem się na Costę. Spoko. Do Santiago, Santiago <laughs> na samej górze. Tam wysoko. Niektórzy ludzie na samym końcu chodzą do Santiago, a potem jeszcze idą do Finisterry. Tutaj idą jeszcze. Ja w tamtym roku tam nie szedłem. Nie wiem. Zobaczymy, czy będę miał czas. Może pójdę, może nie. Ogólnie się nie nastawiam. Zobaczymy. Zaczął się kolejny piękny dzień. Cafe Bonito. Cafe Bonito. Productos Regionales. <laughs> No, bardzo dobre sery, nawet sobie na drogę kupiłem. Robione tutaj na miejscu, przepyszne i w ogóle też mają też takie specyficzne słodkie pieczywo z różnymi rodzynkami, jakimiś pomarańczami. Przepyszne też jest, też tutaj stąd. 10 euro, w sumie spoko, nie? Fajna, fajna miejscówa ale taki klimat albergowy jest, no i ten sklep tutaj. Ceny wszędzie dobre jak zawsze. Kościółek, o, nawet otwarty. A może by tak wejść, zobaczyć? Wejdę, zobaczę.
Naprawdę jest przepięknie. Tak spokojnie, ptaszki sobie latają. Góreczki, gaje oliwne. Tak można żyć. Jest to słoneczko, te pagóreczki. O! Ma to swój klimat, ma. Sam sobie zazdroszczę teraz <laughs> znowu. Były dni zwątpienia. Znaczy zwątpienia. No ta noga i ogólnie jakoś takie ogólne samopoczucie miałem kiepskie. Ale teraz jest naprawdę super. Można iść. To zawsze na początku organizm się trochę buntuje, nie? Jo, tak fajnie było, żeśmy sobie tutaj jechali autkiem, siedzieliśmy, nie potrzebowałem wysiłku i nagle tak mnie ciorasz, codziennie od rana wstajesz. I idziemy, i idziemy. No i się buntuje ciało. Musi się przyzwyczaić. Nie można się poddać, trzeba ciało przycisnąć, organizm, żeby... No i potem jak już wskoczy w rytm, to ja mówię, 2 tygodnie maksymalnie na Camino. Jak ktoś się tak wczuje i ktoś kiedyś nie siedział pół życia przed biurkiem, no bo to <clears throat> tak pół życia przed biurkiem i sobie wyskoczyć na Camino da się, ale no na początku bym <laughs> proponował sobie takie małe dystanse po 15, po 15. Wiem, jak pracowałem siedząc przez rok jako kierowca i no to było straszne. To jest taka praca, że no nie miałem nawet jak się ruszać, bo po prostu wyjeżdżałem. Nie było mnie przez miesiąc na przykład. No i co, cały czas w tym aucie. Ja jestem ogólnie leniwa bestia, więc ja muszę mieć taką pracę, w której się ruszam, bo siedzieć nie mogę. Powiedz coś do kamery. Małosłowny dzisiaj jest. No powiedz coś. Chyba ma zły dzień dzisiaj. Chcę sobie flagę pokręcić, a tu taki kolega jest, patrzcie. O. O. Przyszedł i szczeka na mnie. I szczeka. I szczeka. I szczeka. Dobra. <laughs> Idę. Nie będę go już denerwował, bo widzę, że bardzo nerwowy chłopak. Mały? Zawsze te małe robią najwięcej hałasu. To jest ten lokalny serek, tam gdzie spałem dzisiaj. Przypuszczam, że z owczy. Naprawdę jest jeszcze w ogóle jak fajnie jest ten podany. Naprawdę jest świetny. Tak wygląda w środku. Przepyszny. Co mamy dzisiaj? Ten serek, aż tak na przegrychę bardziej. Bułeczka i rybka. I chyba na deserek też w ogóle z Rabasal. Tam gdzie spałem, właśnie jest też takie bułki. Wczoraj je jadłem. Są świetne. Przepyszne, z bakaliami. Rewelacyjne. I taki zestaw na śniadanko.
<laughs> To jest bardzo ciekawe, bo to jest połączenie piernika z taką drożdżóweczką z bakaliami. Naprawdę to jest tak ciekawy smak. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie jadłem. Jest naprawdę świetne. I w ogóle to jest bardzo ciężkie i kaloryczne. Naprawdę do chodzenia. Tu są też orzechy. Naprawdę to jest taka bomba, że energii, że naprawdę to super, super. A smakuje rewelacyjnie. Tak, to jest to, co obrodziła ta ziemia tutaj. No tak, naprawdę to jest film o Camino, a nie o motoryzacji, więc nie wiem, dlaczego mi się tak włączyło, ale dobra, mało ważne, kończę, bo się zacznie.